Cześć, jesteście gotowi na eksperymenty fotograficzne? Jesteśmy w środku dnia, słońce naprawdę świeci bardzo mocno, duże kontrasty, duże cienie i będziemy fotografować w lesie. Mam pewien pomysł. Zapraszam. Ostre słońce, środek dnia, wielkie kontrasty. Kto w ogóle by wpadł na taki pomysł, żeby <laughs> robić takie zdjęcia? No właśnie, ja mam pewną tutaj ideę, którą chciałbym zrealizować, tylko muszę znaleźć dobre miejsce, a całość tutaj jest dosyć prosta, bo często jak sobie weźmiecie jakieś takie skrajności i zastanowicie się, czego się nie robi, jak nie powinno się robić rzeczy, zastanowić, w jaki sposób to odwrócić, jak zrobić to tak, żeby zadziałało z korzyścią dla finalnego zdjęcia. Także mam pewien pomysł, tylko właśnie muszę znaleźć dobre miejsce. Zobaczcie, jaki mamy fantastyczny kadr. Przede wszystkim mamy pięknie oświetloną brzozę, ale też świetnie skomponowaną, bo mamy tutaj te brzozy trochę bliżej mnie, które rzucają nieco cienia i taką winietę na tą całą e, kompozycję. Mamy też interesujące niebo, ciekawe chmury i to wszystko, jeżeli lekko jeszcze podkręcimy filtrem polaryzacyjnym, da naprawdę fajny efekt. Bardzo ciężko mi się robi zdjęcia pionowe, bardzo się cieszę, bo zawsze jak próbuję robić wydruki pionowe, to w tych kadrach krajobrazowych trudno coś takiego znaleźć, a tutaj wydaje się, że jest to idealny kandydat. Mam też przymiarkę do kadru kwadratowego, także jeszcze muszę sprawdzić, co wybiorę, ale póki co fotografuję. Zobaczmy, jakie mam ustawienia. W tej chwili I S O sto F osiem wychodzi jedna sto dwudziesta piąta sekundy, jedna sto dwudziesta piąta sekundy. No teoretycznie można z ręki strzelać pięćdziesiąt milimetrów i gotowe. Fantastyczne zdjęcie. Zobaczcie. Mam jeszcze jeden pomysł, ponieważ dzisiaj jest dość wietrzny dzień. Być może uda się na zdjęciu uchwycić trochę ruchu, także pójdę tutaj trochę w drugą stronę i nieco wydłużę czas naświetlania. I założyłem filtr N D tysiąc, czyli dziesięć działek ekspozycji. Wyszło w tej chwili sześć sekund, także czekam tylko, aż będzie podmuch wiatru i robimy zdjęcie jeszcze z ruchem wiatru.
Zanim pójdziemy dalej, chciałbym Wam bardzo podziękować za ponad dziesięć tysięcy subskrypcji i z tej okazji zapraszam Was do największej promocji na mój kurs Lightrooma, trzysta złotych taniej z kodem Jestem Widzem, a także bonusowo otrzymacie dostęp do mojego nowego kursu podstaw fotografii, który planuję udostępnić w ciągu najbliższych tygodni. Ta oferta jest ważna właśnie tylko do premiery tego kursu. Serdecznie zapraszam. Jeśli więc widzicie, że Wasze zdjęcia mają niewykorzystany potencjał, a czujecie się przytłoczeni przez Lightrooma, to na moim kursie nauczycie się korzystać ze wszystkich narzędzi i wydobędziecie ukryte piękno ze swoich fotografii. Jeszcze raz wielkie dzięki za Wasze wsparcie i wracamy do filmu. Słuchajcie, ćwiczenie polega na tym, żeby znaleźć jakieś elementy krajobrazu, które są mocno oświetlone przez słońce, na które właśnie pada dużo tego światła, ale są one otoczone dużo ciemniejszymi od nich elementami. Także chodzi o to, żeby wykorzystać ten kontrast na maksa, pod-, podkręcić ten kolor, podkręcić ten kontrast, żeby było widać właśnie tylko dobrze zarysowane te elementy oświetlone, a cała reszta właśnie, żeby była spowita cieniem. Niestety zapomniałem, że to jest las sosnowy, więc tutaj takich fragmentów mocno zacienionych nie ma, więc poszedłem nieco dalej. Słuchajcie, tutaj znalazłem świetny kącik, mocno ocieniony z jednej strony, ale do tego jest tutaj kilka fajnych rzeczy. Za mną jest taka akacja, która jest pięknie oświetlona przez właśnie szczeliny w liściach z tyłu i bardzo ładnie się te kolory zielone tych liści odcinają na tle. E, tutaj tuż koło mnie dzikie róże, także mamy tutaj jakieś elementy kwiatowe, też to wygląda całkiem ciekawie. E, a jeszcze wcześniej tutaj, e, czekajcie, zaraz wam pokażę, mm, takie właśnie małe kwiaty przy trawie, przy drodze. No i wreszcie, właśnie o to chodziło, wykorzystać wysoki kontrast, by poszukać tych leśnych detali. Chyba właśnie ta pokrzywa mi się najbardziej podoba. Dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie w komentarzach. A jeszcze jedno ujęcie wspaniałej dzikiej róży.
Popatrzcie, jak zmieniły się warunki. Do zachodu słońca mam jeszcze dwie i pół godziny, także trochę czasu mi tutaj dzisiaj zeszło. I zobaczcie, nie ma jeszcze złotej godziny, ale słońce już ma taką pomarańczową barwę. Już tutaj się zaczyna wszystko robić nieco bardziej takie <laughs> interesujące, bo mamy dłuższe cienie, mamy to światło miękkie i ciepłe, a do tego właśnie przez to, że jest taka warstwa chmur, to ta dyfuzja taka, która jest typowa właśnie dla złotej godziny, już się tak naprawdę rozpoczęła, także już można robić ciekawe zdjęcia. Coś wspaniałego. Za mną jest kadr, którym nawet mógłbym dzisiaj zakończyć odcinek. Zobaczcie, jak pięknie ta zielona droga się wije i po bokach mamy pod słońce, ale jednak z lekkim konturem, wszystkie te pnie dookoła. Jeżeli chodzi o to, jak kadruję tutaj to zdjęcie, to tak ustawiłem kamerę, żeby trzy takie kępy drzew znalazły się w kadrze, żeby tam było widać przejście, bo jakbym się ustawił na środku drogi, to niestety te pnie by zasłaniały jakby dalszą trasę, także chciałem, żeby to się udało zrobić. Myślę, że będę też kadrował tak, żeby na górze pozbyć się później tego nieba, bo nie jest ono potrzebne, będzie ono rozpraszać, a myślę, że taki zwarty kadr, w którym mamy tylko te drzewa na pierwszym planie, wijącą się drogę i jakąś oświetloną polankę kawałek dalej, to jest właśnie to, o co chodzi. Także drzewa mają być ciemne, bo one mają być właśnie tym kontrastem. Nie będę walczył ze światłem, będę je wykorzystywał. No dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Fantastyczny wyjazd, mam nadzieję, że też Wam się podobało. Właśnie takie przesłanie, które miałem w głowie, to jest to, żeby nie walczyć ze światłem, jakie mamy, nie próbować na siłę podnosić cieni i obniżać światło, tylko właśnie wykorzystać to światło, które tam mamy, próbować właśnie zagrać tymi kontrastami, robić zdjęcia takie, jak Wam pokazałem. No i myślę, że się to udało. Muszę przyznać, że po prostu mogłem o tej porze dnia wybrać się nad stawy. Tam w sumie na początku czerwca jest dużo fajnych sytuacji, dużo jest wyklutych piskląt, młodych łabędzi, innych ptaków. Pojawiły się też bociany, także naprawdę bardzo miło spędziłem ten dzień. Jeśli chodzi o fotografie, które mnie się najbardziej podobają, no to ja ten pierwszy kadr bardzo sobie upodobałem. Jak widzicie, już jest przygotowany. Będę go tutaj niedaleko wieszał za drzwiami. Właśnie tych pionowych kadrów fotografii krajobrazowej nigdy nie za mało.
Zazwyczaj właśnie mamy orientację landscape, także cieszę się, że to się zdjęcie udało zrobić i bardzo lubię właśnie takie letnie klimaty. W formacie A dwa drukuję wszystkie zdjęcia na mojej stronie, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany. No i jeszcze raz chciałbym Wam bardzo podziękować za te dziesięć tysięcy subskrypcji. Naprawdę to daje dużo motywacji do dalszej pracy. No i z tej okazji, jak już mówiłem, promocja na kurs Lightrooma trzysta złotych, a także bonusowo dostęp do kursu podstaw fotografii. To jest kurs, który też kręciłem podczas tego wyjazdu, także mam nadzieję, że uda mi się to już niedługo wrzucić. No i jeżeli kupicie kurs Lightrooma, zanim ja zdążę ten kurs zmontować i wrzucić na stronę, no to dostaniecie ten kurs za darmo. Ja mam właśnie taką motywację, żeby to szybciej skończyć. Także zachęcam Was do wyjazdów, nie przejmujcie się światłem, bierzcie ze sobą aparaty. Zawsze można sfotografować coś ciekawego, lepiej zabrać aparat i wrócić z paroma średnimi zdjęciami, niż pojechać i żałować, że się tych zdjęć nie zrobiło. Jeszcze raz dzięki za Wasze wsparcie, zwłaszcza osobom, które wspierają regularnie kanał tutaj tą opcją na dole. Ja tego specjalnie nie reklamowałem, tym bardziej jest to dla mnie bardzo miłe, że są osoby, które zdecydowały się z tego skorzystać. No, a jeśli o mnie chodzi, to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!